Dobra. Już się ubrałam, ogarnęłam. Y, dobra, obudzę Kubę. Halo, Kuba, obudź się. Y, przepraszam, że tak spałem. No, już to widzę, jak przepraszasz. No co? Co ta miotła tu robi? A, sprzątaczka się dzisiaj rano zwolniła. Dobra, idę się jakoś sensownie ubrać. Sensacyjnie, a nie sensownie. Sensownie powiedziałem. No dobra, niech ci będzie. I masz tutaj tą miotłę, sam se zamiataj. Tak mi powiedziała. Moje ubranka już na mnie czekają. Ha, jestem najładniejszy na świecie. Sensacyjny! Yy. O Jezu, kiedy mi otworzą? E, już otwieram. O, to pani. Tak, to ja. E, dobra, proszę wchodzić. No i jak tam? E, no, tamta sprzątaczka już przyszła. O, hej. Dobra, e, Basia, kiedy będziesz, e, kiedy skończysz zmywać te gary? No, jeszcze jakieś pół godzinki. O Jezu, ona zawsze tak wolno um, lo, robi. E, dobra, to co mogę robić? Właśnie chciałam ci zaproponować, żebyś nam zrobiła śniadanie. Dobra, to co zwykle. Dobra. Obudź dzieci. A mnie nie trzeba budzić. Szczęśliwie jak się zbiera kanały. Mm. Dzieci, obudźcie się. Ja właśnie się obudziłam. O Jezu. E, dobra, a gdzie jest Julek? Nie wiem. Natalia, nie wiesz, gdzie jest Julek? No nie wiem. Chyba chory. E, dobra, obudźcie się, reszta. Mm. Natan, idź. Julia, Julia. Znowu miałam koszmar. I uwaga, teraz mi się uda. Nie udało mi się. O, widzę, że śniadanie już gotowe. Tak, oczywiście. E, dobra, e, ja już jadłam śniadanie w domu, a więc sobie nie zrobiłam. E, dobra, muszę się zjeść. Dobra, a ty masz przerwę. O, dzięki. Nadal się nie skapnęli. W sumie po co mi okulary? Przecież jeszcze nie wychodzimy. Dobra, schowam je.
Kuba! Znowu nie, znowu zostawiłeś e, szafę otwartą. E, tak, e, tylko że... E, tak, e, no właśnie tak wyszło. E, tak, tak dokładnie było. Normalnie świetnie mi to wytłumaczyłeś. O Jezu, dobra. Dobra, siadamy do śniadanka. Ja tutaj. Jak sobie wybrać, to ja tutaj. Czyli mam jabłko. Od dawna mam ochotę na kanapki. Dobra, mm, co by tutaj sobie zjeść? Dobra, ja nie potrzebuję śniadania. <laughs> Dobra, tutaj się ukrywałem za kanapą. Jestem już głodny. E, dobra, to ja pójdę po coś do sklepu. E, dobra, e, Lancy. E, Lancy. Lancy. Halo. E, to tak, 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 tak? A gdzie jest moje śniadanie dla mojego męża? E, nie starczyło nam. Zaraz będzie. Jeszcze... E, Basia nie kończyła do końca gelów. Dobra, Lancy, teraz ci daruję. Po, poważnie? Tak, a teraz zejdź z moich oczu. Zejdź z moich oczu, ty paprochu je... Jeden. Hmm. Czy ja słyszałem, że chcesz przekląć przy dzieciach? E, nie, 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 nie. To nie tak jak myślisz. Jezu, dobra, ważne, że tego nie powiedziałaś. Aha, za pieniądze. Zamkniesz za mną drzwi? Tak. Dobra, to ja idę tylko do sklepu. No dobra, kup coś sensownego. A ja poczekam na moje śniadanie. I tak ogólnie to tak wygląda ich y, dom. Tak na szybko y, wam mówię. Y, to jest garaż i tutaj pokój małych. Y, dobra, to tylko tak na szybko, bo czasem mi się kamera wyłącza i nie chcę, żeby mi się teraz wyłączyła. Po co ja wam to mówię? Dobra. Dobrze, czego pan sobie życzy? Y, ja poproszę, o Jezu. Y, ja może poproszę y, tamte zabawki dla małych. Y, niech będą dwie jakieś dla chłopców i dwie dla dziewczynek. Dobrze, już daję. Dobrze, coś jeszcze pan sobie życzy? E, niedługo moje dzieci idą do szkoły, więc może tamten plan lekcji chociaż jeden. Dobrze, a ten pamiętnik mamy w promocji. O, e, dziękuję. E, znaczy też go wezmę, bo Moja córeczka Julia chciała sobie założyć. Dobrze. To pan, proszę pan lekcji i tutaj pamiętnik. Dobrze. To będzie razem siedemset złotych. Dobrze, już pani dałem. Tysiąc. A więc poczeka pan? trzysta złotych reszty. Dobrze, dziękuję. Do widzenia. Do widzenia. Po co ja tyle tego nakupowałem? Dobra, idę już. Połowę sklepu wykupiłem tej żabki. Kiedy Kuba, Kuba kupował te wszystkie rzeczy? Dobrze, ponieważ pani się odchudza, to jest dla pani woda. Woda do jedzenia? No dobra, niech ci będzie. Jezu. Ona jest z kranu, czy co? Nie, źródlana, specjalnie dla pani. No, już to widzę. Dobrze, ja już zjadłam. <laughs> Szkoda, że nie mam lalki. Poza tym... Julka chce sobie założyć pamiętnik. No to ja zrobię jej książce. Albo dobra, nie chce mi się. Skoro mi się nie chce, to chyba powinnam się zdrzemnąć. Nie, ale wygodnie łóżeczko. Zjadłem już przepyszne musli. E, no właśnie, e, co by tu zrobić? Mam pomysł. <laughs> Dziękuję za wodę, Jezus. Jezus, to jest nie tak debilką. Dobra. Zjadłam, przepyszne było. Zaniosę Basi, o Jezu, zaniosę Basi. I zjadłem. Poglądam sobie telewizję. Znowu. <laughs> Dobra. Pomaluję się. Jezu, co te okulary? Ale git nie zauważyła mnie. Ach, jakie to życie jest ciężkie. Hmm. E, to ty tak? E, tak, e, jednak zgłodniałem. O Jezu, już wszyscy zjedli. O Jezu. Dzieci, mam dla was tutaj prezenty. Na serio? Jej, prezenty! Lubię prezenty. Czego oni znowu... Prezenty! Mm, dobra, fakty po- o koronawirusie poczekają. No, musieli zwalić. No Jezu.
Gdzie ta Lancy? No, masz przerwę, okej? Trzydziestominutową. Okej, to idę do domu. Czekaj. No co? Zostać w, tom, w moim domu i sprzątać w- na przerwie. Po to jest przerwa, żeby nie sprzątać. Czemu ona idzie do sąsiadów? Jeśli ktoś chce drugą część, to yy, najlepiej by było yy, mi powiedzieć, jak włączyć komentarze, ale bez tego YouTube Studio, bo mi się nie chce tego instalować. Jeśli nie ma innego sposobu, to to zrobię, ale yy, dobra. Yy, kto chce drugą część, no to niech mi powie, jak się włącza komentarze. No właśnie, nie macie jak. Kurde. Jakby to zrobić? Dobra, ten kto wie, jak się włącza komentarze, to, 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 to niech jakoś mi to zrobi. E, nie wiem jak. Dobra. E, czemu ja przedłużam ten odcinek? Kogoś... Ktoś jeszcze tutaj jest? Dobra. E, dwa lajki uzbieramy. Dobra, pa.